Biznesmeni z powiatu wodzisławskiego, Żor, Raciborza i Cieszyna bawili się w minioną sobotę, siódmego września, na terenie pola kampingowego Europa w Olzie. Odbył się tam piąty już piknik przedsiębiorców. Tym razem impreza organizowana przez Cech Rzemieślników i innych przedsiębiorców oraz Wodzisławską Izbę Gospodarczą upłynęła pod znakiem sportu. Gościem pikniku była Agata Perenc, judoczka Polonii Rybnik, aktualna mistrzyni Polski. Przed uczestnikami zaprezentowali się też jej klubowi koledzy oraz hokeiści J K H G K S Jastrzębie. Swoje pokazy zaprezentowały tancerki z Eksplozji Tańca. Grał zespół Szlagier Maszyna, a kulminacyjnym punktem był mecz piłkarski.
Próbowaliśmy różnych sposobów, a tym razem spróbowaliśmy pikniku, pikniku dla przedsiębiorców, gdzie możemy zgromadzić wielu przedsiębiorców na wesoło, na luźno, na spokojno, wraz z ich rodzinami, osobami towarzyszącymi, a przede wszystkim przedsiębiorców z ich pracownikami. To jest naszym celem, żeby tą integrację społeczeństwa gospodarczego na naszym terenie zorganizować.
Jak się okazuje, pikniki organizowane dla przedsiębiorców cieszą się sporym zainteresowaniem ze strony ludzi prowadzących działalność gospodarczą. Lokalni biznesmeni w towarzystwie swoich rodzin chętnie biorą udział w tego typu imprezach.
Właściwie cały czas pracujemy, przedsiębiorców zrzeszamy, którzy też cały czas pracują. Trudno kogokolwiek zmobilizować do tego, żeby odpoczywał. W związku z tym postanowiliśmy zrobić taką imprezę na sportowo z dziećmi, żeby można było oderwać się od pracy i przyjść tutaj z rodzinami.
Przyznam szczerze, jeżeli popatrzymy na siebie w branżach, to jesteśmy wszyscy dla siebie konkurencją. To jest podstawa. Jeżeli patrzymy pomiędzy branżami, no to widzimy, że każdy z nas jest w jakiś sposób zagoniony, zapracowany, ciągle ma mało czasu, a taki weekend poświęcić raz w roku jest to jedyna okazja, żeby właśnie móc porozmawiać między przedsiębiorcami, wymienić wizytówki, wymienić różne spostrzeżenia. To jest bardzo interesujące, że właśnie tu na tym spotkaniu zawiązuje się wiele nawet szlachetnych inicjatyw i, mówiąc krótko, interesów.
Dzisiaj też gościmy e, przedsiębiorców z Cieszyna, tam jest klub przedsiębiorcy na Zamku w Cieszynie i też dzisiaj do nas zawitali. Jest to też wynikiem naszych e, wspólnych działań i prac, spotkań na terenie Jastrzębia, Cieszyna, Pawłowic. Teraz się szykujemy jeszcze na Ustroń i Pszczynę. Chcemy tutaj cały ten rejon zjednoczyć. Nie ukrywam, że ruszamy także na Czechy. Już w październiku mamy śniadanie biznesowe z Karwiną, więc może w przyszłym roku zaprosimy też przedsiębiorców z Karwiny, z Ostrawy, z okolic do, tutaj do wspólnej zabawy.
w w w kropka t v kanon kropka p l. Nowa strona telewizji.